Cześć kochani, witam Was serdecznie. Z tej strony Arletta Ki w ogródku. W zeszłym tygodniu naprawiałam z Wami foliówkę, więc tutaj już pomidory posadziłam albo w końcu, a teraz będę sadzić paprykę. Tak jak wiecie, mam odmianę Paradise. Odmiana Paradise jest odmianą tunelową, więc najlepiej ją właśnie mieć w jakiejś foliówce lub tunelach. W zeszłym roku była w gruncie i słabo rosła, więc nie polecam ją do, do gruntu bezpośrednio. I taką paprykę tunelową, słuchajcie, obrywamy z dolnych liści. Tutaj już jest akurat poobrywane, może ten jeden jeszcze oberwę. I zostawiamy ten sam kwiat górny. Wymaga ona też podpór, więc będę musiała ją podpierać. Papryka z mieszanki odmian z takich nasion. To są papryki gruntowe, które właśnie można sadzić bezpośrednio na zewnątrz. Jeśli jest niska temperatura, to, no to najlepiej okryć jakimś takim mini tunelem foliowym. Jak wiecie, papryka no to jest tam około dwadzieścia pięć stopni, żeby ładnie nam owocowała. No i też yy, dobrze, żeby była osłonięta od wiatru, więc będzie tutaj zaraz obok yy, tunelu foliowego. I jeszcze jedno. Nie mam już siły kopać łopatą. E, minimalizuję to jak się da, bo mój kręgosłup już odmawia posłuszeństwa. Jednak nie jestem taka mocna, jakby się by, mogło <laughs> wydawać. I zrobię e, taką metodą bez kopania. Chyba w ogóle przejdę na tą metodę, <laughs> słuchajcie. E, polega... Przepraszam, przerwało mi nagrywanie, jest tutaj bardzo gorąco i e, aparat nie dał rady. Po prostu się wyłączył. Także ucięło mi połowę filmiku, ale zaraz Wam powiem dalej. E, metoda ta polega na tym, że rozkładamy po prostu kartony, e, najlepiej bez napisów, e, albo poobrywać napisy, bez folii, poobrywać te wszystkie folie bezpośrednio na trawę czy tam chwasty, bo one po prostu tam no nie będą rosły dalej, tak? Na to rozsypujemy ziemię czarną, chyba, chociaż lepiej ponoć jest, jak jest to bezpośrednio kompost. Strasznie ta ziemia śmierdzi, powiem Wam, z tej firmy Mazur, no jest dobra ziemia. To jest chyba jakaś tutaj, jakaś tutaj firma regionalna. I bezpośrednio na taką ziemię będę sadzić paprykę. Otwory wykopane. Widzicie, tutaj przerwałam ten karton, żeby był głębiej. No i dalej zwyczajnie, tak jak wszystkie warzywa, wlewamy wodę i po prostu wsadzamy.
Ładny korzeń. Nie ma co narzekać. O, jest gotowe, bez kopania. <laughs> Ziemia już ma w sobie tyle nawozów i wszystkiego, że e, właściwie nawet e, możliwe, że nie będę nawozić przez dość długi czas. Jeśli zauważę, że coś tam się dzieje, e, to ją podleję. Tak samo jak pomidory, gnojówką z pokrzywy. I pamiętajcie, żeby paprykę podlewać nie po liściach, bo też tego nie lubi. Zresztą to jest warzywo psiankowe z rodziny tych, co pomidory. To trochę za blisko, ale trudno. No i teraz mam tutaj mniej więcej z trzydzieści na trzydzieści. I tutaj odległość będzie około pięćdziesiąt i następny rząd sobie wkopam.
Papryka już kopana. Odmiana Paradise pod tunel foliowy. Tutaj jeszcze są trzy, cztery krzaczki odmiany Sweet Chocolate. To jest właśnie ta, ona ma takie troszkę inne liście. Nie wiem, czy widać na kamerce. No i między, pomiędzy tutaj zasadziłam gdzieniegdzie sałatę. Oh, powiem Wam, że sauna jak nic. E, jeszcze zostały mi papryki na zewnątrz, to ja sobie spokojnie już tam wysadzę. Dokładnie na tej samej zasadzie, czyli odległości czterdzieści na czterdzieści albo trzydzieści na pięćdziesiąt. Tylko już nie, nie ma potrzeby obrywania liści i w ogóle ingerowania w te krzaki. Jeśli Wam się spodobał mój kanał, zapraszam Was tak jak zawsze do subskrybowania, lajkowania i komentowania mojego kanału. Do zobaczenia wkrótce. Pa!